Ledwo to zauważasz, ale twoje ciało wstrzymuje oddech. Na spotkaniach, podczas przewijania telefonu, nawet we śnie. Twoja klatka piersiowa jest napięta, serce bije szybciej, głowa pełna. I nazywasz to stresem. Ale to, co czujesz, nie jest problemem umysłu. To pradawny wzorzec przetrwania twojego układu nerwowego. W ciągu najbliższych minut zrozumiesz, dlaczego twoje ciało wstrzymuje oddech i jak wreszcie możesz znów oddychać swobodnie. Nie jesteś słaby, bo ciągle czujesz presję. Twoje ciało po prostu próbuje cię chronić. Za każdym razem, gdy wyczuwa zagrożenie, kłótnię, przepełnioną skrzynkę mailową, niedokończone zadanie, napina się, wstrzymuje oddech, jakby za rogiem czaił się drapieżnik. To nie porażka, to biologia. Twój układ nerwowy wciąż żyje w świecie, w którym napięcie decydowało o życiu lub śmierci. Siedzisz przy biurku. Dzień jest pełen obowiązków, a twój kark twardy jak kamień. Nie zdając sobie z tego sprawy, wstrzymujesz oddech. Czasem oddychasz płytko, czasem wcale. I gdy otwierasz e-maile albo wpatrujesz się w ekran, twoje ciało już dawno weszło w tryb przetrwania. Nie dlatego, że coś ci grozi, lecz dlatego, że twój układ nerwowy nauczył się być w stanie ciągłego alarmu. Kiedy twoje ciało wyczuwa zagrożenie, uaktywnia się współczulny układ nerwowy, oś stresu twojego organizmu. Kiedyś to ratowało życie, wstrzymywał oddech, żebyś pozostał cichy, napinał mięśnie, byś mógł uciekać lub walczyć. Dziś dzieje się to samo, kiedy tylko zaświeci się powiadomienie, zbliża się termin, albo ktoś w pobliżu głośniej oddycha. Twój mózg nie odróżnia tygrysa od presji czasu. Reaguje na bodźce, nie na rzeczywistość. To tak, jakbyś żył w lesie, w którym każdy szelest oznacza zagrożenie. Twoje ciało się kurczy, ramiona unoszą się ku górze, oddech grzęźnie w gardle. A ty nazywasz to codziennością. Ale to nie codzienność, to cichy bój o przetrwanie, który twój układ nerwowy toczy każdego dnia. Zrób teraz chwilę przerwy, weź powoli oddech przez nos i wypuść powietrze przez usta dwa razy dłużej. Poczuj, jak unosi się klatka piersiowa, jak twoje ciało wreszcie rozumie. Jestem bezpieczny. Kilka głębokich oddechów wystarczy, by wysłać do mózgu sygnał: zagrożenie minęło. Tętno spada, umysł się rozjaśnia, a napięcie, które tak długo nosiłeś, zaczyna się rozpuszczać. Ale dlaczego jest nam tak trudno oddychać, choć żyjemy? W następnym rozdziale zrozumiesz, dlaczego twój mózg myli napięcie z kontrolą. Być może wierzysz, że musisz być tylko wystarczająco silny, a wtedy presja zniknie, więc napinasz się, wytrzymujesz, trzymasz wszystko w ryzach, z nadzieją, że w ten sposób zachowasz kontrolę. Ale to, co nazywasz kontrolą, jest często jedynie subtelną formą lęku.
Twój mózg myli napięcie z poczuciem bezpieczeństwa, bo nauczył się, kto odpuszcza, ten przegrywa. Z neurobiologicznego punktu widzenia dzieje się tu coś bardzo konkretnego. Twój kora przedczołowa, część odpowiedzialna za planowanie i refleksję, cofa się, gdy pojawia się stres. Ster przejmuje układ limbiczny, nie myśli w kategoriach możliwości, tylko zagrożeń. Dla twojego układu nerwowego każdy moment rozluźnienia to potencjalne ryzyko. Dlatego trzymasz napięcie w mięśniach, myślach, oczekiwaniach tak długo, aż wysiłek staje się twoją normalnością. To jakbyś próbował utrzymać piłkę pod wodą. Im mocniej ją dociskasz, tym więcej siły potrzebujesz i tym większy strach budzi pytanie, co się stanie, gdy ją puścisz. To właśnie wtedy ludzie mówią, po prostu nie potrafię się zrelaksować. Ale to nie brak umiejętności. To wyuczone przetrwanie. Twoje ciało wierzy, że napięcie to życie. Kiedy to zrozumiesz, zaczyna się coś nowego. Z każdym świadomym wydechem wysyłasz do mózgu sygnał: jestem wystarczająco bezpieczny, by odpuścić. Nie wszystko naraz, tylko jeden oddech. I właśnie tam, w tej krótkiej pauzie między wdechem a wydechem, zaczyna się uzdrawianie. W następnym rozdziale zobaczysz, że twój oddech jest bezpośrednio połączony z pamięcią emocjonalną i dlaczego twoje ciało pamięta rzeczy, o których twój umysł dawno zapomniał. Każdy oddech jest wspomnieniem, nie słów, lecz odczuć. Twoje ciało pamięta, jak to było, gdy ktoś podniósł głos, gdy czułeś się mały, gdy nauczyłeś się nie mogę powiedzieć niczego niewłaściwego. Wtedy wstrzymywałeś oddech na krótką chwilę, by poczuć się bezpiecznie. I ta chwila zapisała się w twoim ciele. Układ limbiczny przechowuje takie reakcje nie jako historię, lecz jako wzorce. Łączy konkretne emocje z napięciem mięśni, rytmem serca, sposobem oddychania. Kiedy dziś znajdziesz się w podobnej sytuacji, kłótnia, spojrzenie, ton głosu, twoje ciało rozpoznaje wzorzec i uruchamia tę samą reakcję obronną. Napięcie. Oddychasz płytko nie dlatego, że chcesz, ale dlatego, że twoje ciało pamięta, jak się przetrwa. Można powiedzieć, twój oddech jest pamiętnikiem twojego układu nerwowego. Opowiada to, co zostało wyparte, to, co nigdy nie zostało wypowiedziane, to, co wciąż czeka na poczucie bezpieczeństwa. A im bardziej uwalniasz się od tych dawnych reakcji, tym swobodniejszy staje się twój oddech i twoje życie. Zacznij od małych kroków. Obserwuj, kiedy twój oddech się zatrzymuje, podczas pisania e-maila, podczas słuchania, podczas myślenia.
Powiedz sobie w myślach, nie jestem już tam. A potem wypuść powietrze, powoli, świadomie, aż twoje ciało zrozumie, to już minęło. Ta chwila jest teraz. A teraz jesteś bezpieczny. W następnym rozdziale nauczysz się, jak współpracować ze swoim układem nerwowym, zamiast walczyć przeciwko niemu. I jak z każdym oddechem przemieniać presję w obecność. Próba przemyślenia swojego stresu to jak próba zatrzymania fali za pomocą logiki. Nie możesz jej kontrolować, możesz jedynie nauczyć się na niej płynąć. Twój układ nerwowy reaguje szybciej niż twój umysł. Nie potrzebuje słów, lecz sygnałów. Poczucie bezpieczeństwa nie powstaje w głowie, ale w ciele. Kiedy zaczynasz współpracować ze swoim układem nerwowym, przestajesz walczyć sam ze sobą. To zaczyna się od zauważenia. Jak czuje się twoje ciało, kiedy wywierasz na siebie presję? Gdzie robi się ciasno, gdzie wstrzymujesz? Zamiast zmuszać się do spokoju, pozwól sobie poczuć napięcie, bez oceniania go, bo właśnie tam, w zauważeniu bez osądu, twój system może zacząć się regulować. Z neurobiologicznego punktu widzenia wygląda to tak. Kiedy oddychasz uważnie i odczuwasz ciało, aktywujesz nerw błędny, część układu nerwowego odpowiedzialną za spokój, trawienie i regenerację. Powolny wydech, miękkie spojrzenie, delikatne ruchy to wszystko sygnały dla twojego mózgu. Jestem bezpieczny. A im częściej wysyłasz ten sygnał, tym mniej twoje ciało potrzebuje się bronić. To tak, jakbyś pokazywał przestraszonemu zwierzęciu w sobie, że wreszcie może podejść do wody, bo nic mu już nie grozi. Każdym oddechem trenujesz zaufanie, nie kontrolę. W następnym rozdziale odkryjesz, jak dzięki trzem prostym ćwiczeniom ponownie wprowadzić ciało w przepływ, tak, by presja zamieniała się w żywą energię. Kiedy uczysz się współpracować ze swoim ciałem, nie potrzebujesz skomplikowanych rutyn. To zaczyna się od małych momentów, od trzech prostych ćwiczeń, które twój układ nerwowy rozumie natychmiast. Po pierwsze, poczuj swoje stopy. Brzmi banalnie, ale działa głęboko. Kiedy kierujesz uwagę na podeszwy stóp, aktywujesz uziemienie. Twój mózg dostaje sygnał: jestem tutaj, nie w przyszłości. To prawie natychmiast obniża aktywność centrum stresu. Po drugie, wydychaj powietrze dwa razy dłużej niż wdychasz. Ta drobna zmiana, dłuższy wydech niż wdech, aktywuje nerw błędny, który odpowiada za spokój, trawienie i rozluźnienie. To tak, jakbyś dawał swojemu systemowi pozwolenie, by puścił czerwony przycisk alarmowy. Po trzecie, rozluźnij szczękę. Wiele osób trzyma tam napięcie nieświadomie, bo ciało wierzy, że musi być gotowe ugryźć. Kiedy lekko otwierasz usta, odrywasz język od podniebienia, całe ciało opada o kilka milimetrów, a razem z nim opada presja.
Rób te trzy rzeczy kilka razy dziennie, nie jako technikę, lecz jako przypomnienie. Twoje ciało nie potrzebuje perfekcji, tylko obecności. A w momencie, w którym znów zaczynasz oddychać, twoje życie zaczyna się poruszać. W następnym rozdziale podsumujemy wszystko i pokażę ci dwuminutowy plan, dzięki któremu codziennie możesz trenować to nowe poczucie przestrzeni. Wyobraź sobie, że każdego dnia poświęcasz tylko 2 minuty, aby przypomnieć swojemu ciału, że wolno mu oddychać. Bez kursów, bez aplikacji, bez celów. Tylko ty, twój oddech i chwila świadomości. Minuta pierwsza. Usiądź spokojnie. Połóż jedną dłoń na klatce piersiowej, drugą na brzuchu. Weź łagodny wdech, tylko tak głęboki, jak chce twoje ciało, a nie odrobinę więcej. A potem wypuść powietrze powoli, 2 razy dłużej. Poczuj, jak twoje ciało z każdym oddechem mięknie. Tętno spada, ramiona opadają. Jesteś tutaj. Minuta druga. Zapytaj siebie, gdzie dziś trzymam napięcie? Może w ramionach, może w jakiejś myśli, a potem oddychaj dokładnie w to miejsce. Nie po to, aby coś usunąć, ale by zrobić tam przestrzeń. Bo odpuszczanie nie zaczyna się od siły woli, lecz od pozwolenia. Rób to raz dziennie. 2 minuty wystarczą, by przeprogramować twój układ nerwowy z alarmu na zaufanie, z presji na przestrzeń, z przetrwania na życie. W ostatniej części podsumuję wszystko i pokażę ci, dlaczego oddychanie nie jest tylko funkcją, lecz decyzją. Za obecnością, za spokojem, za tobą. Na końcu nie chodzi o to, aby już nigdy nie czuć presji. Chodzi o zrozumienie, że każda presja jest tylko zaproszeniem, powrotem do siebie. Za każdym razem, gdy wstrzymujesz oddech, twoje ciało próbuje cię chronić, a każdy świadomy wydech jest cichym. Jestem bezpieczny. Twój oddech to coś więcej niż biologia. To most między myśleniem a czuciem, między przeszłością a teraźniejszością. I być może wewnętrzna wolność nie polega na tym, by wszystko kontrolować, lecz na tym, by stać się miękkim, podczas gdy życie nadal płynie. Co najbardziej powstrzymuje cię przed swobodnym oddechem? Napisz w komentarzu. Może ktoś odnajdzie w tym siebie. Jeśli to wideo cię poruszyło, zasubskrybuj Lebenmeistern dla myśli, które prowadzą cię z powrotem do siebie. W następnym wideo pokażę ci, dlaczego cisza nie jest pustką, lecz początkiem prawdziwej wewnętrznej siły.